Normalnie na styk z tą nagrywką dzisiejszą. Czołem. Dziś kolejny raz pochylimy się nad H D R M pięćdziesiąt, jego konwersją, ale w kontekście pomiarów. Poprzedni chronograf, który miałem, w zasadzie jeszcze go mam i czasem go używam, nie pozwalał mi na dokonanie pomiarów na H D R-ze ze względu na wąską średnicę pola pomiarowego. Chronograf R dwa A ma tutaj większą bramkę, spokojnie mogę takich rzeczy dokonywać. Zrobimy sobie pomiary bez konwersji na kulach stalowo-gumowych, na kulach stalowych i na kulach paintballowych. Sobie zapisałem ściągawkę, co ile waży. Oczywiście są to dane z internetu, mogą być nie w stu procentach dokładne, ale są bliskie prawdziwego, gdyż nie posiadam wagi do mierzenia pocisków. Może kiedyś się takiej dorobię, na razie nie jest mi ona potrzebna. Dane są zapisane w gramach, tak jak chronograf także każe podawać dane wagowe w gramach, nie w grainach, tak więc przystępujemy do pomiarów. Ok, przystępujemy do pomiarów. Pierwsze kule stalowo-gumowe. Ładujemy magazynek. Magazynek jest załadowany. Przebijamy kapsułę. Kapsuła przebita. Wa-, waga kulki dwa przecinek siedem grama. Mamy już ustawione. No i strzelamy. A, zmieniłem zdanie. Będziemy strzelać po całym magazynku. Nie po trzy kulki. dziewięćdziesiąt przecinek jeden metra na sekundę. osiemdziesiąt cztery przecinek osiem. dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć. sześćdziesiąt cztery przecinek zero. siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiem. siedemdziesiąt osiem przecinek trzy. I tu już mamy gazy wylotowe. Gazy wylotowe mają prędkość dwieście piętnaście metrów na sekundę. Przy tej wadze, którą jest wprowadzony, daje nam to sześćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt dżula. Mamy tutaj faka ewidentnie.
Takie mamy ciekawe pomiary. Pora na kulki farbą. Waga kulki jeden przecinek dwadzieścia sześć grama. Mamy wprowadzone. Wkładamy magazynek. Przebijamy kapsułę. Kapsuła przebita. Pora na testy. sto piętnaście metrów, sto dwadzieścia cztery metry, sto dwadzieścia dwa, sto dziesięć, czyli ewidentnie mamy tutaj wpływ wagi na wzrost prędkości, ale to chyba logiczne. sto sześć metrów, sto trzydzieści osiem i koniec. I zaś gazy. Czas na ostatni pomiar, czyli kulki stalowe. Waga kulki stalowej według mojej ściągawki to jest osiem przecinek trzy grama. Mamy wprowadzone osiem przecinek trzydzieści. Wkładamy magazynek. Magazynek włożony. Przebijamy kapsułę. Kapsuła przebita. Czas na pomiary. dziewięćdziesiąt cztery metry na sekundę. I co mi pokazał? trzydzieści sześć dżuli. Chyba za blisko dałem i gazy. Tak, za gazy były. pięćdziesiąt dziewięć metrów na sekundę, czternaście dżuli. czterdzieści dziewięć metrów, osiemnaście metrów, pięćdziesiąt dwa metry, zaś osiemnaście metrów. A tu już mamy gazy. Zrobimy sobie rundkę dodatkową, czyli runda dodatkowa na stalowych kulkach, bo te pomiary są jakieś dziwne. Chronograf troszeczkę odsunąłem i będę też strzelał z dalszej odległości. pięćdziesiąt trzy metry, pięćdziesiąt trzy metry, pięćdziesiąt trzy metry, pięćdziesiąt trzy metry, pięćdziesiąt dwa metry, pięćdziesiąt jeden metr. I tu już mamy gazy. Teraz powtórzymy te same testy, ale na założonej konwersji. Konwersja już założona, tak jak poprzednio. Pierwsze kule są gumowo-metalowe. Waga dwa przecinek siedem. Odpalamy kapsułę. sto osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, sto dziewiętnaście, sto osiem, sto dziewięć, gazy. Ale dźwięk też jest inny. O, szkoda, że nie wziąłem słuchawek. Pora na kulę z farbą. Waga jeden przecinek dwadzieścia sześć grama. Magazynek załadowany. Rozbrajamy kapsułę. Czas na pomiar. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dwa, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści jeden, sto trzydzieści. Gazy. Te różnice pomiarów, że tak skaczą, to już mi się wydaje, że po prostu muszę się skupić dokładnym trzymaniem wylotu lufy równo w, w bramkach chronografu. Jest troszeczkę odsunięcie w lewo lub w prawo, zaś mamy jakiś wtedy dziwny pomiar. Dobra, pora na kulki metalowe. Kulka stalowa załadowana, waga osiem przecinek trzydzieści gramów, magazynek jest, kapsuła przebita, czas na pomiar. sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, gazy.
No coś zaczęło wiać, więc trzeba się spieszyć, bo może zaraz być burza. Tak przynajmniej dzisiaj zapowiadali. Wyniki już macie. Nie będę robił podsumowania. Na koniec filmu wrzucę po prostu tabelę, a podsumowanie, mam nadzieję, zrobicie wy w swoich komentarzach. Tymczasem zostało nam już nic innego jak zabawa. Go! Koniec gazu. Fajnie się tak z tego strzela. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym materiale. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!